Ach, już!
Jednak mój sposób sprawdziłby się lepiej.
No bo z tym takie utrapienie.
A propos utrapień, Ben nie wraca od paru godzin. Może coś się stało?
Na pewno wszystko gra. Przecież pojechał z błędem. A my mamy nareszcie trochę ciszy i spokoju, prawda?
Może ja spróbuję naprawić.
Nie uciekniesz, Tetrax!
O, portale? Jej, ale czadowo! O, o, może byś mnie puścił! O!
Nie, nie zaryzykuję utraty zdobyczy.
A, mam wrażenie, że sam nie wiesz, co robisz. Przynajmniej ukryjmy się w lesie! Ach, zgubiliśmy ich wreszcie. Mam kosmiczny zegarek i mogę się przydać.
Rzeczywiście, potrafisz być irytujący. No, lepiej ruszajmy dalej, bo oni...
Lepiej ruszajmy dalej, bo oni co? A, postaw mnie!
Nie!
Miałeś mnie postawić! A! Nie! O! Hej, dzięki! O! Au, nie dziękuję.
Tetrax pokonany!
Może dla odmiany zrobicie jak Gorgentraf? I zostawcie mnie w spokoju!
A!
A gdybyś nie zrozumiał, Gorgentraf to roślina rosnąca na kilku planetach nieco podobnych do...
Jeśli musisz wyjaśniać, to żart był słaby.
Jednak nadajesz się wyłącznie na zdobycz.
A, hej, no co? Nie jestem jakimś tam breloczkiem! Na lewo! Skręć w lewo! O! Biegnij! Będę kierować! W prawo! Skok! Zrób przewrót przez plecy! Sorki, poniosło mnie trochę. O!
Super! Mam dwie wolne! A, no weź!
Ile ta zdobycz jest dla ciebie warta? <laughs>
Nadlatuję! Ups, ja to zrobiłem? Fajnie, jednak kajdany do czegoś się przydają. Chwila, a gdzie ten drugi gość? Hej, ale ja sobie z nim rozmawiałem!
Nie dbam o to!
A może chcesz poczwórną fangę w nohal? Uuu, wrednie. Stary, straciłeś rękę, a ja mam cztery. Chętnie pomogę. Tak, jestem!
Wolny! Niedobry zegarek! Eee, <laughs> moglibyście zaczekać chwileczkę?
Nie, nic z tego!
Eee, dawaj, zegarku, bardzo byś się przydał! Dawaj, dawaj, dawaj!
Zdobycz jest wolna!
I czeka was szok.
Nie, ta zdobycz jest moja!
Nic z tego.
I nie wstawaj!
Kraab jeszcze wróci. Wspomnisz jego słowa!
Dzięki za odwiedziny, ale nie waż się więcej przychodzić.
Zawdzięczam ci życie, odmieńcu. Zostawię cię w spokoju, ale gdy znów się spotkamy, będziesz moim łupem.
Mógłbyś podziękować! Poczekaj! Wracaj! Gdzie jest moje autko?
O, długo mnie nie było?
Już. Okej. Działa.
O. Ach.
A, Ben, jesteś w samą porę. Wychodzimy sobie właśnie na krótką przerwę. Może pójdziesz z nami?
Ach, przyda mi się przerwa od przerwy.
<laughs> Ben, żaden z ciebie pożytek.
<laughs> No, oby.